Witaj w miejscu, gdzie wiara staje się opowieścią, a opowieść drogą do Boga. Czy kiedykolwiek czułeś, że Bóg wzywa cię, ale droga przed tobą jest mglista? Czy kiedykolwiek zadrżałeś, słysząc Jego głos, ale nie widząc Jego planu? W tej historii znajdziesz odbicie własnych wątpliwości, nadziei i pytań. Abraham, zwykły człowiek, który odpowiedział na niezwykłe wezwanie. Jego droga nie była łatwa, ale każdy krok był świadectwem miłości Bożej. Ta opowieść to więcej niż przeszłość, to klucz do twojej przyszłości. W tym odcinku odkryjesz, co znaczy wierzyć, gdy wszystko w tobie krzyczy, by się cofnąć. Zobaczysz, że obietnice Boże nie zawodzą, nawet jeśli czasem milczą. I poczujesz, że Duch Święty mówi dziś także do ciebie. Zostań z nami. Subskrybuj kanał, kliknij dzwonek i napisz w komentarzu: Chcę wierzyć tak jak Abraham. Gotowy? Ta podróż może odmienić twoje życie na wieczność. Głos, który przerywa ciszę w ciszy miasta Ur, gdzie życie płynęło zwyczajnym rytmem, usłyszał coś niezwykłego. Nie był to dźwięk znany ludzkiemu uchu, ale głos Boga, który przemawia sercem. Wyjdź z twojej ziemi, z domu ojca twego. Wezwanie, które zmienia wszystko. Abraham nie miał mapy ani planu, miał tylko słowo, obietnicę od samego Boga. Czyż nie tak wygląda prawdziwa wiara? Rzucić się w nieznane, trzymając się jedynie Boga. To nie był impuls, lecz głębokie zaufanie do tego, który zna koniec od początku. Wyruszył więc nie ze strachu, ale z wiary, która przekracza rozum. Każdy krok był modlitwą, a każda noc w namiocie szkołą zaufania. Dla wielu to szaleństwo, ale dla Boga to posłuszeństwo i zaczyna się historia zbawienia. Czy i ty dziś słyszysz to wołanie? Jezus wciąż mówi: pójdź za mną, zostaw wygodę, otwórz się na nowe. Wiara zaczyna się od decyzji, bo Duch Święty nie prowadzi donikąd, prowadzi do obietnic Bożych. Obietnica niemożliwa, Bóg przemówił raz jeszcze, ale tym razem z czymś niepojętym. Uczynię cię ojcem wielu narodów, powiedział do starca bez dzieci. To była obietnica większa niż wiek, niż logika, niż natura. Sara, jego żona, była niepłodna. Ich zegar biologiczny dawno ucichł. A jednak, czy dla Boga jest coś niemożliwego? Gdy Bóg mówi będzie, to tak jakby już było, bo Jego słowo stwarza rzeczywistość. Wiara Abrahama nie była ślepa, była głęboko zakorzeniona w nadziei. Nie wierzył w siebie, wierzył w tego, który obiecuje. Ta nadzieja nie zawodzi, bo pochodzi z miłości Bożej. Czy dziś masz w sercu coś, co wydaje się niemożliwe? Złóż to przed Bogiem w modlitwie, a nie w wątpliwości, bo obietnice Boże nie wygasają z wiekiem, one dojrzewają. Wiara testowana głodem.
Niedługo po otrzymaniu obietnicy przyszła próba, głód w Kanaanie. Ziemia obiecana stała się ziemią niedostatku, a wiara musiała przejść ogień. Abraham schodzi do Egiptu, podejmuje decyzję z lęku, nie z modlitwy. Mówi, że Sara to jego siostra, by ocalić życie. Czyż to nie brzmi znajomo? Czasem ratujemy siebie kosztem prawdy. Ale Bóg nie zrezygnował z niego. Jego wierność przewyższa nasze błędy. W Egipcie Abraham uczy się, że wiara nie oznacza perfekcji, lecz zależności. Wierność Boga jest większa niż nasze kompromisy. Bo nawet gdy my jesteśmy niewierni, On pozostaje wierny. Czy kiedy twoja wiara jest głodna, sięgasz po Egipt czy po Boga? Nie każda dolina jest pułapką, czasem to szkoła zaufania. Tam, gdzie zawodzisz, Duch Święty uczy cię, jak ufać głębiej. Rozłam i wybór. Wzrosło napięcie między pasterzami Abrahama i Lota. Ziemia nie mogła ich pomieścić. Dobrobyt stał się próbą serca. Abraham pokornie pozwala Lotowi wybrać pierwszy. Lot patrzy oczami ciała. Wybiera zielone równiny Sodomy. Abraham zostaje z pustkowiem, ale i z błogosławieństwem. Bo lepiej mieć mniej z Bogiem niż więcej bez Niego. Gdy Lot patrzy na zysk, Abraham patrzy na wierność. To różnica między tymczasowym sukcesem a wieczną nagrodą. A Pan mówi, pas podnieś oczy, Abrahamie, dam ci wszystko, co widzisz. Czy twoje decyzje są prowadzone przez modlitwę czy przez kalkulację? Wiara nie zawsze wybiera to, co łatwe, wybiera to, co wieczne. Zbawienie nie zależy od lokalizacji, lecz od relacji z Bogiem. Obietnica przypieczętowana noc zapadła, a Abraham został sam. Złożył ofiarę, tak jak Bóg polecił, i czekał. Czekał długo, aż zapadła głęboka ciemność. Wtedy przyszedł Bóg, jak ogień przechodzący między ofiarami. Nie potrzebował słów. Jego obecność mówiła wszystko. Zawarł przymierze, przysięgając na samego siebie. To przymierze nie było zależne od Abrahama. Było jednostronne, łaskawe, wieczne, tak jak przymierze, które Jezus zawrze na krzyżu. Czy wierzysz, że obietnice Boże są pewne nawet w ciemności? Kiedy nie widzisz, On działa. Kiedy milczy, On obiecuje. Modlitwa w ciemności to dowód wiary, która zna Jego serce. Plan ludzki versus plan Boży. Czas mijał, a obietnica potomka wciąż się nie spełniała. Sara, zmęczona czekaniem, zaproponowała coś praktycznego. Hagar, jej służąca, miała urodzić dziecko w jej imieniu. Abram posłuchał i Ismael przyszedł na świat, lecz pokój zniknął.
Miłość Boża nie odrzuciła Ismaela, ale nie był on dzieckiem obietnicy. Bóg działa w czasie doskonałym, nie w pośpiechu ludzkim. Czy próbujesz przyspieszyć plany Boga własnymi metodami? Nie wszystko, co skuteczne, jest święte. Nie wszystko, co szybkie, jest Boże. Wiara to sztuka czekania, z nadzieją, nie z presją. Jezus także czekał, to czterdzieści dni, trzydzieści lat, aż nadeszła Jego godzina. Czy jesteś gotów czekać, nawet jeśli wszystko krzyczy, działaj teraz? Zbawienie nie przychodzi przez pośpiech, lecz przez posłuszeństwo. Przymierze obrzezania Bóg nie zapomniał. Przyszedł z nowym znakiem i nowym imieniem. Abram stał się Abrahamem, Saraj Sarą. Znak przymierza, obrzezanie, fizyczne przypomnienie duchowej rzeczywistości. To nie był zwykły rytuał, ale wyraz przynależności. Bóg mówił, jesteś mój, twoje potomstwo będzie moje. Wiara, modlitwa, Duch Święty to dziś znaki nowego przymierza. Czy twoje życie nosi znaki przynależności do Boga? Czy twoje decyzje, słowa i działania mówią, należę do Jezusa? Biblia uczy, poznacie ich po owocach. Bóg nie chce tylko gestów, chce serca obrzezanego dla Niego. Nie tylko formy, ale prawdy. Nie tylko znaków, ale życia. Bo w zbawieniu chodzi nie o rytuał, lecz o relacje. Goście z nieba Abraham siedział u wejścia do namiotu, gdy pojawili się trzej. Nie znał ich, a jednak rozpoznał obecność Boga. Gościnność stała się bramą do objawienia. Bóg potwierdził, za rok Sara będzie miała syna. Ona się śmiała, czyżby nadzieja przeminęła wśród zmarszczek, ale Bóg zapytał, czy jest coś niemożliwego dla Pana? Czy wierzysz w cuda tylko wtedy, gdy pasują do kalendarza? Czasem wiara musi sięgnąć poza rozum, poza dowody. Duch Święty przypomina, obietnice Boże są zawsze aktualne. Sara śmiała się z niedowierzania, ale Bóg zamienił ten śmiech w radość. Tak działa Jezus. Zmienia łzy w pieśń, popiół w piękno. Izaaka nazwano śmiechem, bo Bóg pisze najpiękniejsze zakończenia. Wstawiennictwo za Sodomę. Gdy Bóg objawił zamiar zniszczenia Sodomy, Abraham stanął w modlitwie. Nie był bierny, był przyjacielem Boga i adwokatem litości. A jeśli znajdzie się pięćdziesiąt, czterdzieści, dziesięć sprawiedliwych? To był dialog, nie monolog, relacja, nie religia. Abraham znał serce Boga, sprawiedliwe, ale i miłosierne. I choć miasto upadło, modlitwa objawiła Boży charakter.
Czy modlisz się za tych, którzy idą ku zagładzie? Czy twoja modlitwa ma w sobie współczucie i odwagę? Biblia uczy, wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Jezus, większy niż Abraham, modlił się za grzeszników z krzyża. Czy i ty jesteś gotów stać w wyłomie, by prosić o zbawienie innych? Wiara to nie tylko przywilej, to odpowiedzialność. Narodziny obietnicy. W końcu, po latach oczekiwania, Sara poczuła pierwszy ruch. W jej łonie rozwijało się życie, którego nikt się nie spodziewał. Izaak, ten, który śmieje się, był darem, nie produktem. To nie był zwykły poród, to była manifestacja wierności Boga. Wszystko, co On obiecuje, wypełnia się w Jego czasie. Sara powiedziała, Bóg sprawił mi radość i wszyscy będą się śmiać ze mną. Czy wierzysz, że twoja pustka może zamienić się w owoc? Bóg nie tylko otwiera łona, otwiera też serca, drogi, możliwości. Z modlitwy i łez rodzi się nowa nadzieja. Duch Święty przypomina dziś, to, co wydawało się martwe, może znów żyć. Bo Jezus powiedział, ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. A Biblia nie zna historii, w których Bóg się spóźnił. Odrzucenie Ismaela Izaak dorastał, a napięcie między Sarą a Hagar stawało się coraz bardziej odczuwalne. Sara poprosiła Abrahama, by odprawił Hagar i Ismaela. To nie była łatwa decyzja, przecież to też jego syn. Bóg powiedział Sacie, słuchaj Sary, bo przez Izaaka będzie nazwane twoje potomstwo. Ale jednocześnie obiecał, z Ismaela także uczynię wielki naród. Miłość Boża nie wyklucza nikogo, obejmuje nawet tych, których ludzie odrzucają. Czy doświadczyłeś odrzucenia od ludzi, mimo że twoje serce było szczere? Bóg widzi. Bóg troszczy się. On nie zapomina Ismaela. Modlitwa Hagar w pustyni stała się miejscem objawienia. Ty jesteś Bogiem, który mnie widzi. Jeśli czujesz się dziś porzucony, wiedz, że Jezus nigdy nie zostawia swoich. Zbawienie nie opiera się na pozycji społecznej, lecz na przymierzu łaski. Duch Święty przypomina, jesteś widziany, kochany i powołany. Największa próba wiary, Bóg wezwał Abrahama. Weź twego syna jedynego, którego kochasz, i złóż go w ofierze. To był szok. Czy Bóg żąda tego, co sam obiecał? Wiara miała teraz twarz Izaaka, a posłuszeństwo oznaczało rozdarcie serca. Abraham nie dyskutował. Wstał rano, wziął drewno i poszedł. Nie było krzyku, nie było negocjacji. Była cisza, ciężka od zaufania, bo prawdziwa wiara milczy, kiedy wszystko w środku krzyczy. Izaak zapytał, ojcze, gdzie jest baranek? A Abraham odpowiedział słowami proroczymi, Bóg sam upatrzy sobie baranka. Słowa, które zapowiadają Jezusa, baranka, który niesie grzechy świata.
Czy potrafisz zaufać Bogu, nawet gdy On prosi o to, co dla ciebie najcenniejsze? Czy twoja modlitwa zawiera słowa, czy nie moja wola, ale twoja? Zbawienie nie kosztuje tanio, jego cena to całkowite oddanie. Baranek zamiast syna. Na górze Moria nóż był już w górze. Serce ojca pękało, ale wtedy anioł zawołał: nie podnoś ręki na chłopca. Bóg sprawdził serce i znalazł wiarę głębszą niż lęk. W zaroślach był baranek, ofiara zastępcza. Nie Izaak miał umrzeć, ale coś musiało zostać złożone. To obraz krzyża, gdzie Jezus umiera, byśmy my mogli żyć. Czy rozumiesz, że Bóg nie chce twojego bólu, ale twojej ufności? Nie chodzi o to, byś cierpiał, ale byś Mu oddał wszystko, bo wtedy jesteś naprawdę wolny, w Jego rękach, a nie w swoich. Na górze Pan się zatroszczy. Jehowa Jire to nie tylko imię, to obietnica. Duch Święty przypomina, On zapewnia wszystko, co potrzebne do wiary. Jezus stał się barankiem, byś ty mógł zostać dzieckiem. Śmierć Sary i pogrzeb z honorem. Sara zmarła w Hebronie, a Abraham opłakiwał swoją towarzyszkę życia. Nie była tylko matką Izaaka, była kobietą obietnicy. Z szacunkiem zakupił jaskinię Machpela i pochował ją z godnością. To była pierwsza własność Abrahama w ziemi obiecanej, grób. Ziemia, którą Bóg obiecał jego potomstwu, zaczęła się od miejsca śmierci. Bo Boże obietnice często zaczynają się tam, gdzie my widzimy koniec. Czy potrafisz zaufać, gdy Bóg buduje wieczność na twoim bólu? Czy wierzysz, że śmierć w Bożych rękach jest początkiem nadziei? Biblia mówi, drogocenna jest w oczach Pana śmierć Jego świętych. Jezus też został pochowany, ale trzeciego dnia grób został pusty. Bo nasza wiara nie kończy się w jaskini, zaczyna się przy pustym grobie. Nadzieja, która nie przemija, to miłość Boża silniejsza niż śmierć. A dziedzictwo i wybór żony dla Izaaka Abraham, zbliżając się do końca życia, chciał zabezpieczyć przyszłość Izaaka. Posłał swojego sługę, by znalazł żonę nie z Kananejczyków, ale z jego rodu. To był akt wiary i troski o duchową przyszłość narodu. Sługa modlił się przy studni. Prosił, by dziewczyna nie tylko dała mu pić, ale i napoiła jego wielbłądy, znak serca służebnego. Rebeka przyszła, nie wiedząc, że jej decyzja zmieni historię. Czy twoje codzienne decyzje są zakorzenione w modlitwie i czystości serca? Czy wybierasz partnerów, przyjaciół, ścieżki życia zgodnie z Bożym planem? Zbawienie nie jest tylko osobiste, wpływa na pokolenia po tobie. Rebeka powiedziała, pójdę, bez gwarancji, bez zwłoki. Tak jak Abraham kiedyś ruszyła w drogę wiary. Duch Święty prowadzi tych, którzy słuchają i są gotowi iść. Ostatnie dni patriarchy Abraham dożył sędziwego wieku. sto siedemdziesiąt pięć lat pełnych prób, cudów i łaski. Nie każdy dzień był łatwy, ale każdy dzień był Boży.
Biblia mówi, i umarł w dobrym wieku, syty życiem, w pokoju. Izaak i Ismael, dwaj synowie, dwa losy, pochowali ojca razem. Po latach rozłąki śmierć połączyła ich w akcie czci. Bóg potrafi zjednoczyć serca, które oddzielił czas lub ból. Czy modlisz się o pojednanie z tymi, z którymi milczysz od lat? Zbawienie nie tylko zbawia duszę, uzdrawia relacje. Duch Święty przynosi pokój tam, gdzie człowiek widzi mur. Abraham nie zobaczył wszystkich obietnic spełnionych, ale umarł wierząc. Jezus mówi, błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Bo wiara patrzy dalej niż oczy, głębiej niż rozum. Dziedzictwo wiary. Choć Abraham odszedł, jego wiara trwała w Izaaku, Jakubie, Józefie i w nas, bo jesteśmy dziećmi tej samej obietnicy przez Jezusa. Biblia nazywa go Ojcem wszystkich wierzących. Nie zostawił fortuny, zostawił świadectwo życia z Bogiem. Nie był idealny, ale był wierny. A Bóg czyni wielkie rzeczy przez tych, którzy wierzą bardziej niż kalkulują. Czy twoje życie zostawi ślad wiary dla kolejnych pokoleń? Czy twoje decyzje dziś będą dziedzictwem dla jutra? Modlitwa, miłość Boża, wiara to najlepszy testament. Zbawienie, które dziś przyjmujesz, staje się historią, którą inni przeczytają. Niech Duch Święty pisze przez ciebie rozdziały, które przetrwają wieki. Bo Jezus nie szuka perfekcji, szuka serc gotowych powiedzieć tak. Abraham, cień Chrystusa. W całej historii Abrahama widzimy cień większej historii, historii Jezusa. Ojciec, który oddaje ukochanego syna. Drewno niesione na wzgórze. Ofiara. Ale tym razem na Golgocie nie było baranka w zaroślach. To Jezus był barankiem. Nie oszczędzono go. Umarł, byśmy my mogli żyć. Krzyż stał się spełnieniem wszystkich obietnic Bożych, od Abrahama po nas. I dziś przez wiarę stajemy się dziedzicami tej samej łaski. Czy widzisz, że twoja historia jest częścią większej opowieści? Czy rozumiesz, że twoje tak dla Boga może przemieniać wieczność? Biblia nie kończy się na papierze. Ona żyje w twoim sercu. Niech miłość Boża, która wybrała Abrahama, poprowadzi i ciebie. Niech Duch Święty uczy cię chodzić w wierze, jak On chodził. A Jezus, Baranek, niech będzie twoją siłą, nadzieją i zbawieniem. Historia Abrahama to nie tylko starożytna opowieść, to lustro naszej własnej drogi. Bóg nadal wzywa, prowadzi, testuje i błogosławi tych, którzy Mu ufają bez reszty. Ale co z tobą? Czy jesteś gotów zrobić ten pierwszy krok jak Abraham? Czy potrafisz zaufać Bogu nawet wtedy, gdy wszystko wydaje się niezrozumiałe? Czy pozwolisz, by Duch Święty poprowadził cię przez pustynię ku obietnicy? Czy jesteś gotów oddać Bogu to, co najcenniejsze i zaufać, że On wie lepiej?
Zachęcam cię teraz, napisz w komentarzu: Panie, prowadź mnie jak Abrahama. Niech twoje słowa staną się początkiem nowego rozdziału wiary. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, kliknąć dzwonka i udostępnić ten film komuś, kto również potrzebuje nadziei, modlitwy i przypomnienia, że Jezus nie zapomina. I na koniec, niech ten wers zamieszka w twoim sercu. Uwierzył Abraham Bogu i zostało mu to poczytane za sprawiedliwość. Rzeka cztery trzy. Bo kiedy wierzysz, nawet wbrew nadziei, niebo zaczyna działać.